Dzień dobry, witam serdecznie w czterdziestym czwartym odcinku Ekspresu Frankowiczów. Stały komplet, czyli Kamil Chwiedosik.
Oraz Zbigniew Urbański.
Pierwszy dzień, tydzień szkoły już za nami. Jak tam u Was w domu?
Wszystko w porządku, szkoła bez zmian.
U nas też, ja odetchnąłem z ulgą, wreszcie jest cisza w domu, przynajmniej od ósmej do szesnastej, tak no, w porywach do siedemnastej. Ale my dzisiaj nie o tym oczywiście, drodzy Państwo, tylko o sprawach, które nurtują i interesują frankowiczów. Zaczynamy od skrótu informacji, które przedstawimy w dzisiejszym programie. Nie milkną głosy po posiedzeniu Sądu Najwyższego. Ile to może jeszcze trwać? Prognozy sędziego Piotra Bednarczyka. Statystyki spraw frankowych. Na co powinien zwrócić uwagę frankowicz? Jakość i blockchain. Wyroki. Getin Bank, Deutsche Bank. Relacja z Włoch sprzed siedziby najstarszego wciąż istniejącego banku świata. Okiem byłej frankowiczki, gościem adwokat Wiktor Budzewski. Zaproszenie na trzecią edycję konferencji dla frankowiczów Polska wolna od franka. Odpowiedzi na pytania internautów. Zaczynamy oczywiście od Sądu Najwyższego. Uwaga, uwaga, zebrali się, spotkali, ale nic nie ustalili. Nie odpowiedzieli na sześć pytań, no, na które wszyscy liczyli, że odpowiedzą. Chyba to nie jest zbyt duże zaskoczenie, a sędzia Piotr Bednarczyk jasno stawia sprawę, prawda, Kamil?
Tak, to prawda. Zdecydowanie um, trzeba zwrócić uwagę na dwie podstawowe kwestie. Pierwsza kwestia to jest taka, że tak jak słusznie zauważyłeś, po prostu ta uchwała nie mogła zapaść drugiego września z uwagi przede wszystkim na rozbieżność w pojęciu układu sędziowskiego, czyli tym, czy sędziowie z tak zwanego neo-K R S-u faktycznie są właściwie pobrani, znaczy wybrani, przepraszam, w tym zakresie do bycia członkami Izby Cywilnej Sądu Najwyższego i w związku z tym, że budzi to bardzo dużo kontrowersji, wręcz nawet są wyroki już Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawie polskiej, czy też już nawet w pojedynczych sprawach sądów powszechnych, gdzie chociażby ostatnio z aresztu został wypuszczony prokurator, który był przez inny organ również powołany przez neo-K R S, czyli Izbę Dyscyplinarną. Został on przez tą izbę pozbawiony immunitetu i właśnie umieszczony w areszcie do czasu zakończenia postępowania. I tutaj sąd stwierdził, sąd rejonowy w Warszawie dla Śródmieścia stwierdził, że ta izba nie jest organem w właściwy sposób powołanym, wobec tego nie mogła skutecznie cofnąć immunitetu i dlatego właśnie taka sytuacja miała miejsce. No oczywiście dla frankowiczów może się to przełożyć na nieco inne rozstrzygnięcie, to znaczy takie, że w przypadku, kiedy ta Izba Cywilna faktycznie miałaby wady w zakresie tych sędziów, którzy są pobrani, wybrani, przepraszam, z nowego układu, tak, innymi słowy, zostali w inny sposób niż dotychczasowy wybierani, no to tutaj wiemy o tym, że w takiej sytuacji mogłoby dojść do albo zmiany składu, czyli z całej izby mógł ten skład wyglądać na przykład tak, że byłby to skład siedmioosobowy bądź trzyosobowy. Natomiast generalnie, tak jak tutaj wstępnie już Zbyszek powiedział, faktycznie wiceprzewodniczący Wydziału Frankowego Sądu Okręgowego w Warszawie Piotr Bednarczyk wskazał, że nie powinno to, to oczekiwanie na uchwałę, która no prawdopodobnie pewnie za półtora, za dwa lata może mieć miejsce, już być istotne, dlatego że brak decyzji jest również decyzją, to znaczy w tym przedmiocie wiemy, że orzecznictwo jest już szerokie i sędzia sam mówi wprost, że nie, niewydawanie wyroków groziłoby przewlekłością takiego postępowania. A jak wiadomo, w Konstytucji każdy człowiek, każdy Polak ma prawo dbania, a w zasadzie państwo musi dbać o to, żeby prawo do czynnego uczestniczenia i przeprowadzenia procesu sądowego było bez żadnej zwłoki i oczywiście w takiej sytuacji, kiedy czekalibyśmy nie wiadomo ile lat na, na wydanie orzeczenia T S U E, a później decyzji Izby Cywilnej, faktycznie mogłoby być zbyt przewlekłe w zakresie rozpatr- rozpatrzenia takiej sprawy. Głosy, które w ostatnim tygodniu po tym zdarzeniu, czyli po braku uchwały miały miejsce, oczywiście wskazują przede wszystkim na to, że sprawy powinny być już odwieszane, dlatego że no, nie jest celowym, aby przez taki okres czekać na uchwałę, która zdecydowanie jest zdeaktualizowana, przede wszystkim z uwagi na to, że w tym roku zapadły już dwie bardzo ważne uchwały, przede wszystkim uchwała siódemkowa z siódmego maja, która ma moc zasady prawne i bezwzględnie wskazuje na to, jak powinno wyglądać orzecznictwo.
Do końca sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku liczba spraw wytoczonych przez frankowiczów wyniosła sto piętnaście tysięcy. Kamil, powiedz mi, jak to mm, wygląda do analogicznego ubiegłego roku, czyli do sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku.
To jest, to jest podwójny wzrost.
Jest wzrost? Podwójny.
Powiedziałbym nawet, że jeżeli wzięlibyśmy same wakacje, czyli okres wakacyjny Są to oczywiście dane jeszcze, powiedzmy, przybliżone, bo Ministerstwo Sprawiedliwości akurat za ten kwartał dane poda dopiero pewnie za półtora miesiąca, natomiast już wiemy, biorąc pod uwagę średnie statystyczne, że zainteresowanie członków społeczności życia bez kredytu było tak ogromne, mimo że były to okres, okres wakacji, jak nie były przez cały pierwszy kwartał i drugi kwartał również w tej części przed wakacjami. Także to można powiedzieć, że po prostu jest natychmiast widoczny trend, który przede wszystkim bazuje na tym, że być może w tym roku liczba nowych spraw przekroczy nawet osiemdziesiąt tysięcy w jednym roku. No to jest coś niesamowitego, bo jeszcze przecież przez, od kiedy dwa tysiące siedemnastego roku mamy te statystyki prowadzone przez Ministerstwo Sprawiedliwości, to do tej pory nie było w ogóle przez te wszystkie cztery lata aż takiej sumarycznie ilości złożonych pozwów. Tutaj w jednym roku, w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jest bardzo duża szansa na to, że zwiększymy znacznie ilość pozwów, biorąc pod uwagę poprzednie lata. Także no oczywiście to pokazuje tylko, że frankowicze wiedzą, co mają robić, nie słuchają się propagandy banków i to najbardziej cieszy.
A jak myślisz, czy na decyzję i sądów, i, i, i frankowiczów wpłynie jakoś ocena, opinia, to co powiedział sędzia Bednarczyk, żeby, no, tak jak wspominałeś, że brak decyzji jest decyzją, prawda?
Mhm.
Nie ma na co czekać, trzeba działać i to skierował zarówno i do frankowiczów, moim zdaniem, i do, do sędziów sądów, którzy prowadzą te sprawy.
Tak. Mhm. Tak, ja zawsze do tej kwestii podchodzę na dwój sposób. Po, po pierwsze trzeba zwrócić uwagę na tych, którzy już mają sprawy w sądzie, tak? I ewentualnie wśród tych jest niespełna dziesięć procent frankowiczów, którzy mają zawieszone postępowanie do czasu właśnie tej uchwały Izby Cywilnej, która nie nadeszła.
Mhm.
I w stosunku do tych osób faktycznie ten czas no, prawdopodobnie jest istotny, dlatego że najczęściej jest tak, że oni mają zakończony już przewód sądowy, przewód dowodowy, a sąd z wyrokiem jedynie wstrzymywał się do tego. Prawdopodobnie w tej chwili ta uchwała już będzie nieistotna dla, dla tych sędziów i te postępowania zostaną odwieszone i mam taką nadzieję, będziemy takie wnioski składać. Ewentualnie, jeżeli taki wniosek nie będzie przyjęty, to będziemy składali również pisma dotyczące przewlekłości postępowania, bo tak jak zresztą sam sędzia Bednarczyk powiedział, nie może być tak, że sprawa będzie trwała tak długo. Dlatego z tej perspektywy powiedziałbym tak, no nie ma absolutnie czym się przejmować, bo druga strona, czyli te osoby, które dopiero zaczynają powództwo, to nawet jeżeli założymy, że sprawy trwają dwa trzy lata, to ten czas, który będzie potrzebny na wydanie tej uchwały, jeżeli ona w ogóle kiedykolwiek zapadnie, to i tak będzie krótszy niż y, spodziewany czas trwania postępowania. No to, to też obrazuje y, wykres, który przygotowaliśmy, czyli tu mamy kwestię tego, że jeżeli założymy, że dziś mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, a sprawa będzie jeszcze w sądzie cywilnym, w Izbie Cywilnej Sądu Najwyższego powiedzmy przez dwa lata, no to mamy koniec roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, może dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jeżeli Frankowicz założy teraz nowe postępowanie przeciwko bankowi, no to ten czas będzie i tak nieco dłuższy, dlatego że trzeba założyć, że to będzie przynajmniej sprawa zakończy się w dwa tysiące dwudziestym czwartym prawomocnym wyrokiem, więc tutaj można powiedzieć, że ta uchwała nie będzie miała znaczenia na pewno dla tych, którzy teraz się zdecydują, no i ludzie o tym po prostu wiedzą, dlatego składają pozwy.
Ale nie, nie pochwaliłeś się, bo macie już pięćdziesiąte w tym roku postanowienie o zabezpieczeniu roszczenia. No to wspaniały wynik.
Tak, no tutaj przede wszystkim właśnie, jeżeli ktoś ma zawieszone postępowanie, a w, w międzyczasie udało nam się zdobyć postanowienie sądu, czyli złożyliśmy odpowiedni wniosek, uzasadniliśmy go i sąd udzielił zabezpieczenia roszczenia, to znaczy, że taki frankowicz, mimo tego, że na przykład sprawa toczy się dalej, bądź też jest zawieszona w tych dziesięciu procentach przypadków, to i tak, i tak już nie musi płacić. Wobec tego dla niego jest to no oczywiście lepiej, żeby się sprawa skończyła szybciej, ale na pewno dużo lepiej jest, jak już nie musi płacić.
Przejdźmy teraz do tego, na co powinien zwrócić uwagę frankowicz, jeżeli chodzi oczywiście o wybór kancelarii, prawda? No, z pewnością jest to jakość, ale dochodzi tutaj do tego jeszcze blockchain. Może wytłumaczysz, o co chodzi?
No tak, my dosyć dużo na ten temat ostatnio mówimy, dlatego że przede wszystkim korzystając z nowych technologii, mocnego wsparcia I T, bo trzeba pamiętać, że dzisiejszy proces z bankiem z uwagi na doświadczenie, które posiadamy w tym zakresie, jak i też powtarzalność, oczywiście w pewnej kwestii, tylko nie w całości tego postępowania, bo każda sprawa jest indywidualna, pozwala na korzystanie z nowych technologii właśnie blockchain i to również wyróżnia. To znaczy ja przede wszystkim zwracam uwagę na to, że w dzisiejszych realiach zarówno związanych z tym takim hybrydowym postępowaniem sądowym, czyli tym, że większość postępowania jest prowadzone czy przez sędziów zdalnie, poprzez chociażby Teams, czy też poprzez portal sądowy są doręczane pisma. Bardzo mało jest takiej, można powiedzieć, realnej, realnego obiegu poczty w starym wymiarze czasowym. Także tutaj wydaje mi się, że istotnym jest, żeby pamiętać o tym, że proces z bankiem to nie jest tylko kwestia prawnika, to nie jest kwestia również analityka finansowego, który robi. To jest również bardzo mocna kwestia administracji, logistyki tego całego procesu, bo trzeba pamiętać, że to są rzeczy bardzo istotne, aby zawsze na czas odpowiednio przygotowane dokumenty i pewność co do tych dokumentów, jak one są podpisane, były faktycznie istotne z perspektywy całego procesu sądowego.
No dobrze, Kamil, przejdźmy teraz do ostatnich wyroków, czyli do banku Getin Bank i Deutsche Bank, bo no kolejne sukcesy, co tu dużo <laughs> mówić.
Tak, kolejne unieważnione umowy w serii na zasadzie teorii dwóch kondykcji. Bardzo nas to cieszy, bo zaraz po wakacjach znowu przyszła nowa fala tych orzeczeń. Oczywiście sędziowie, wracając z urlopów, zdecydowali się już zacząć wydawać te wyroki i to bardzo cieszy, dlatego że to potwierdza tylko fakt tego, że mamy orzecznictwo jasne, klarowne i nie ma wątpliwości do tego, jak powinny być konstruowane w tej chwili wyroki, czyli stwierdzenie nieważności umowy na zasadzie właśnie teorii dwóch kondykcji.
A ja chciałbym Państwa teraz zaprosić na fragment programu Okiem byłej Frankowiczki, w którym to tym razem Kasia Urbańska, czyli prowadząca program, gościła adwokata Wiktora Budzewskiego.
Milion um, osób, których dotknął ten produkt finansowy, nie uzyskało wciąż wiążącej prawnie odpowiedzi, to wciąż jednak mamy instrumenty prawne i mamy orzeczenia Sądu Najwyższego, które należy stosować w wyrokach sądów, prawda?
Zdecydowanie tak. Znaczy, to jest bardzo ważne, to znaczy, że sędziowie w ogóle powinni e, orzekać samodzielnie i w oparciu o swoją wiedzę, o swoje doświadczenie i po prostu stosować przepisy. To jest niezwykle istotne, bo e, żaden sędzia nie powinien się oglądać na inne składy orzekające, tylko według własnego sumienia i zgodnie z najlepszą wiedzą, którą i własnym też doświadczeniem powinien po prostu orzekać, wyłożyć przepisy i dojść do wniosków, wydając konkretny wyrok w konkretnej sprawie. Także tutaj to, to jest w ogóle takie zagadnienie, bym powiedział, systemowe, bowiem to, na co zwróciła Pani uwagę, że sądy zawieszają postępowania, między słowami, ale generalnie do tego to się sprowadzało, że składy sędziowskie potrafią zawieszać postępowania, bo mówią, dla nas będzie istotne, co powie Sąd Najwyższy.
Mhm.
Tylko wszyscy zapominają, że tak naprawdę w polskim kodeksie postępowania cywilnego nie ma podstawy prawnej do tego, żeby zawiesić takie postępowania z uwagi na pytania skierowane do Sądu Najwyższego. Oczywiście tutaj jako podstawa jest przywoływany ten artykuł sto siedemdziesiąt siedem paragraf jeden punkt jeden, zgodnie z którym istnieje możliwość zawieszenia postępowania cywilnego, jeżeli wynik tego postępowania zależy od wyniku innego toczącego się postępowania cywilnego. I to jest jakby bardzo istotne w tej całej sprawie, bowiem e, tak naprawdę sprawa, która jest rozstrzygana przed Sądem Najwyższym, te pytania, które zostały zadane do Sądu Najwyższego, nie są w żadnym wypadku inną sprawą cywilną, od której uzależniony jest wynik e, każdej konkretnej sprawy. I to trzeba o tym pamiętać i to trzeba podkreślać na każdym kroku. Oczywiście fajnie by było tą uchwałę mieć i zakładam, że wszyscy wychodzili z takiego założenia, że jeżeli się Sąd Najwyższy wypowie, to oni będą z tego czerpali pełnymi garściami.
Mhm.
Natomiast no, prawda jest taka, że to nie jest inne postępowanie cywilne, to inne toczące się postępowanie cywilne, a tym samym brak jest podstaw w ogóle do zawieszenia któregokolwiek z postępowań cywilnych. Także ja uważam, że nie tylko, że wszystkie składy orzekające i tak powinny orzekać, nie oglądać się na uchwałę Sądu Najwyższego, bo znowu to jest jeszcze jedno zagadnienie, o którym trzeba pamiętać, że ta uchwała będzie de facto, tak czytając literalnie przepisy, ona będzie wiązała inne składy Sądu Najwyższego. To nie jest tak, że nagle sąd apelacyjny, sąd rejonowy, sąd okręgowy będą związane z tym, co powie Sąd Najwyższy.
No bo sądy są niezależne i każdy sędzia, tak jak wspomniał Pan wcześniej, ma działać zgodnie z przepisami i w zgodzie ze swoją oceną sytuacji.
Dokładnie tak. Dokładnie tak, także to też nie mamy nawet takiego bezpośredniego powiązania. Oczywiście zakładam, że większość będzie się kierowała tym, co powie Sąd Najwyższy, no jednak jest to najwyższa instytucja sądownicza w Polsce i zasiadają tam bardzo mądrzy ludzie z doświadczeniem niezwykłym i, i również w orzekaniu.
Mhm.
Także te osoby, jeżeli będziemy mieli uzasadnienie tej uchwały, to na pewno będzie gigantycznym opracowaniem, gigantyczną pomocą i wskazówką, drogowskazem dla innych składów orzekających. Natomiast jeżeli się rozejrzymy i będziemy chcieli poszukać, to odpowiedzi na pytania, które zostały zadane, znajdziemy w innych orzeczeniach, czy sądów apelacyjnych, także Sądu Najwyższego, czy Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
Mhm. No więc właśnie, bo te drogowskazy już są.
Oczywiście zapraszamy Państwa do obejrzenia całego odcinka tego programu Okiem Byłej Frankowiczki. A teraz przeniesiemy się do słonecznej Italii. Słońca nigdy dosyć, no mamy już wrzesień, prawda? A tam zawsze jest słonecznie, jest pięknie. Zaprasza Kamil na swoją relację sprzed siedziby najstarszego wciąż działającego banku świata.
Buongiorno. Witam Was serdecznie sprzed siedziby najstarszego istniejącego banku w Europie, banku Monte Paschi di Siena. Jest to bank, który powstał w tysiąc czterysta siedemdziesiątym drugim roku, więc jego istnienie notuje się już niemal pięćset pięćdziesiąt lat. Jest to bank, który co prawda ma problemy finansowe, oboc-, obecnie jest niedofinansowany w kwocie dwóch i pół miliarda euro. Ale czy to świadczy o tym, że ten bank jest zły? Czy to świadczy też o tym, że bank przez te pięć wieków przetrwał, sprzedając różnego rodzaju produkty swoim klientom? Wcześniej były to oczywiście innego rodzaju usługi bankierskie. Dziś są to najczęściej usługi, e, sprzedawane dla firm, dla konsumentów. Natomiast takich banków we Włoszech jest wiele. Bank Unicredit czy Bank Florencji, słynni Medyceusze, którzy rozbudowali w ogóle Flore-, Florencję. Trzeba pamiętać o tym, że te banki istnieją i jest to kolebka bankowości. Co się dzieje natomiast w Polsce? Ile lat funkcjonują polskie banki? Przypomnijmy Raiffeisen, który powstał w Polsce i po kilku latach zniknął. Deutsche Bank, bank niemiecki, który z-, przeszedł tą samą drogą. Można wymieniać wiele takich przykładów. Dlaczego tak się stało? Otóż prawdopodobnie dlatego, że do Polski przybyły te banki jedynie po to, żeby sprzedawać nieuczciwe produkty finansowe, takie jak właśnie kredyty tak zwane frankowe.
Przez kilka lat funkcjonowanie na rynku polskim spowodowały dziewięćset tysięcy nieuczciwych, toksycznych kredytów, czyli dziewięćset tysięcy polskich rodzin ucierpiało w wyniku nieuczciwych praktyk właśnie tychże banków. Do tego trzeba dodać oczywiście inne banki, które mają chociażby e, unieważnione umowy, czy też wpisane klauzule do rejestru klauzul niedozwolonych, a jak wiemy, banki mają tam aż czterysta pięćdziesiąt klauzul. Co to znaczy dla Was? To znaczy, że musicie przestać myśleć o bankach jako, przepraszam, o polskich bankach jako instytucjach zaufania publicznego bądź instytucjach omnipotentnych. Taki bank można nazwać bankiem omnipotentnym, bank, który istnieje pięć wieków. Jak do tego się ma Bank Millennium, Bank Santander czy Bank mBank? To są okoliczności, o których na dzień dzisiejszy nawet trudno porównywać. My wiemy o tym, że tego rodzaju banki jak banki, które przybyły tylko i wyłącznie do, po to, aby of- oferować produkty bardzo nieuczciwe i powodujące ogromne korzyści tylko i wyłącznie dla banków, na pewno nie dla klientów, a tym samym e, wystawiając frankowiczów na niczym nieograniczone ryzyko, to nie są banki w rozumieniu tej bankowości, z którą mamy do czynienia tutaj od wieków we Włoszech. Może wydać Wam się to mało istotne, bo żyjemy w Polsce, ale zwróćcie uwagę na to, że już niemal dwadzieścia procent frankowiczów do końca tego roku, zgodnie z prognozami, ma pozwać bank. Na ten moment jest to około piętnaście do siedemnastu procent. Różne źródła z Ministerstwa Sprawiedliwości podają różne statystyki, natomiast jest to ogromna ilość, jest to zdecydowanie ponad sto tysięcy rodzin, osób, które zdecydowały się pozwać bank. Nie jest to niczym nowym, gdyż od sześciu lat się tym zajmuję problemem frankowiczów, natomiast dla Państwa chcę przekazać jeden prosty przekaz. Musicie wiedzieć o tym, że polskie banki nie stanowią kolebki, ani nie są też omnipotentne. Są to instytucje, które robią wszystko, aby waszym kosztem zarobić jak najwięcej pieniędzy, a najgorsze w tym wszystkim jest to, że niestety nie patrzą się na wasz interes, na zasady współżycia społecznego, rażąco je łamiąc. Przypominam, że zawsze możecie zgłosić się do naszej społeczności Życie Bez Kredytu, gdzie pomożemy wam, wskażemy wam, jaką drogą iść, a wy już sami wybierzecie, co jest dla was dobre. Banki włoskie poszły drogą uczciwości. Nie wiem, czy tak można powiedzieć o bankach, które operowały w Polsce, sprzedając toksyczne kredyty frankowe. Pozdrawiam z Sieny, Kamil Chwiedosik, Życie bez kredytu.
Drodzy Państwo, już za trzy dni odbędzie się konferencja, trzecia edycja konferencji dla frankowiczów Polska Wolna od Franka. Będą to spotkania z ekspertami, dokładnie w środę, piętnastego września o godzinie osiemnastej trzydzieści. Z tej okazji odbędzie się no, specjalny webinar, prawda?
Webinar z wieloma gośćmi, z osobami, które przez kilka lat prowadzą sprawy właśnie dla członków społeczności Życia Bez Kredytu, dla ekspertów w tej dziedzinie. Gorąco zapraszamy. Oczywiście link znajdą Państwo tutaj bądź też na naszych social mediach. Zachęcamy do kliknięcia, zarejestrowania się i bądźcie z nami, na pewno będzie wiele nowych, ciekawych rzeczy.
No, my już zbliżamy się do końca tego odcinka, więc czas na pytania internautów. Pani Ania napisała w swoim mailu następujące pytanie. Mam kredyt indeksowany w Fortis w dwa tysiące siódmym roku. Kilka kancelarii odmówiło mi pomocy. Czy zajmują się Państwo tym bankiem? Czy mają z nimi wygrane sprawy?
Tak, Pani Anno, oczywiście prowadzimy sprawy dotyczące kredytu Fortis, przy czym zaznaczę, że nie jest to kredyt indeksowany, a kredyt denominowany, bądź jak niektórzy nazywają dwuwalutowy. Oczywiście to powoduje, że kredyt jest nieco trudniejszy do prowadzenia, dlatego większość kancelarii nie podejmuje się prowadzenia tych spraw, natomiast absolutnie mamy sprawy wygrane, w tym prawomocnie. Jeżeli chodzi w ogóle o cały nasz track record, czyli to, ile wygraliśmy spraw, to mamy tylko jedną sprawę przegraną i to w pierwszej instancji oczywiście złożyliśmy apelację w tej sprawie, natomiast pozostałe wszystkie sprawy, a było ich bardzo dużo, kilkadziesiąt, zostały już zakończone albo czekamy w tej chwili na wyroki. Z tego co dobrze pamiętam, to w kolejnym tygodniu znowu będą wyroki dotyczące Paribas, także absolutnie zachęcam do wysłania na adres info małpa życie bez kredytu kropka p l skanu umowy, ewentualnie aneksów, jeżeli był zawierany. Przygotujemy Pani ofertę oraz analizę dotyczącą tego właśnie kredytu.
Napisała do nas również pani Agnieszka. Jaki jest czas oczekiwania na pierwszą rozprawę od daty złożenia pozwu? Ile trwa rozpatrzenie wniosku o zabezpieczenie w postaci zaprzestania spłat raty kapitałowo-odsetkowych?
To tak, przede wszystkim zacznijmy od drugiej części pytania. Zabezpieczenie roszczenia może być w ogóle wykonane nawet przed jeszcze złożeniem pozwu, więc to powinno trwać nie dłużej niż dwa tygodnie. Oczywiście można razem ze złożeniem pozwu taki wniosek również załączyć i oczywiście sąd też tutaj w tym przedmiocie powinien w ciągu dwóch tygodni taki wniosek rozpatrzyć. Natomiast jeżeli chodzi w ogóle o rozprawy, no tutaj może zaskoczę Państwa, ale może być taka sytuacja, że rozprawy nigdy nie będzie, dlatego że w tej chwili przygotowujemy bardzo dużo dokumentów, które pozwalają pominąć dowód przesłuchania stron, w tym oczywiście również strony powodowej, czyli frankowiczów, przede wszystkim z uwagi na to, że no, to są sprawy dosyć oczywiste i z dokumentów wynika, że te umowy są po prostu nieważne, gdyż w sposób rażący naruszają zasady współżycia społecznego. Dlatego też odpowiadając na pytanie, kiedy będzie pierwsza rozprawa, no jeżeli w ogóle będzie ona wyznaczona, to najczęściej jest to około rok, półtorej od momentu złożenia takiego pozwu, natomiast najczęściej jest jednak tak, że wszystkie postępowania, Jakby czynności w ramach tego postępowania są przeprowadzane zdalnie, hybrydowo, czyli świadkowie są przesłuchiwani na piśmie, et cetera. Także tutaj no, nie ma też takiej starej, klasycznej formuły prowadzenia postępowania sądowego, że odbywa się kilka rozpraw. Może być tak, że będzie tylko jedna rozprawa, albo nawet, że nie będzie żadnej.
Napisał do nas również pan Kazimierz. Ile trwa postępowanie w pierwszej i drugiej instancji? Czy bank zawsze odwołuje się od, od wyroku pierwszej instancji?
To znaczy na ten moment tak. Tak to wygląda, że banki zawsze składają apelację. Oczywiście bezskutecznie, bo nie zmienia ona tego wyroku na korzyść banków, natomiast trzeba pamiętać, że to jest po prostu strategia banku. Łącznie, czyli przez pierwszą i drugą instancję takie sprawy powinny się kończyć obecnie w okolicach trzech lat. I oczywiście mówimy tutaj o prawomocnym wyroku. My oczywiście później jeszcze kilka tygodni potrzeba na, maksymalnie kilka tygodni potrzeba na egzekucję tego wyroku, czyli wykreślenie banku z hipoteki, złożenie takiego wniosku oczywiście o wykreślenie, bo księgi wieczyste robią to dużo, dużo dłużej, jest to przynajmniej kilka miesięcy, natomiast no, oczywiście również egzekucja tych pieniędzy, jeżeli bank sam nie zapłaci, to przez komornika windykujemy te pieniądze na rachunek właśnie kredytobiorcy.
I to wszystko w dzisiejszym programie. Dziękujemy Państwu serdecznie. Kamil, dziękuję Tobie.
Dziękuję i zapraszamy oczywiście na naszą konferencję.
I widzimy się za tydzień.